Melzer. Rozpoczynamy konferencję prasową z zwycięzcą tegorocznego turnieju. Bardzo prosimy najpierw Jurgena o kilka słów na temat meczu. Please say a few words about this match.
About the match?
About the match.
Um, well, I, I think I started really well. Um, I played a great first set until five two. And then I don't know, five two, thirty love, I served two double faults, and all of a sudden it was a little more difficult. But uh, I felt like he needed to serve really well to beat me.
Hmm?
And, and still, if he serves well, I still think I, I have a good chance of winning that match. So I felt like I, I deserved to, to win today.
Mhm. Jurgen powiedział, że świetnie mu się grało do stanu pięć dwa. Potem miał gorszy moment, popełnił dwa podwójne błędy i tak znikąd zrobiło się, z niczego zrobiło się pięć cztery. Uważa też, że Michał dzisiaj troszeczkę słabiej serwował, ale mimo wszystko uważa, że gdyby nawet Michał serwował dzisiaj dużo lepiej, to i tak by sobie z nim poradził, więc tym bardziej uważa, że zasłużył na to zwycięstwo. Bardzo prosimy o zadawanie pytań, podniesienie ręki. Tak.
Uh, hi, uh, Polish Radio. Uh, Jurgen, if you, if you could say a few words about the crowd, because they, they were cheering Michał very, very much, but they also really ch- uh, cheers for you, uh, your great performance today.
I think like it was a very fair crowd. I expected, to be honest, I expected a little worse. Um, but um, yeah, as I said, very fair, great atmosphere. It's, it's nice to play a challenger finals like that.
Mhm. Padło pytanie a propos publiczności, czy jego zdaniem zachowywała się fair, czy mimo tego, że dopingowała swojego zawodnika, czy, czy nie przeszkadzała mu jakby w grze. I Jurgen przyznał, że uważa, że no, spodziewał się jakby dużo bardziej negatywnych reakcji publiczności na, na, na jego osobę, ale i dlatego uważa, że była, była to, było to bardzo fair dopingowanie. Prosimy bardzo o kolejne pytanie. Mm. Tak, proszę najpierw tam, z tyłu, tam.
Are you going to get uh, some name to the to this dwarf?
If I'm, what, if I'm,
What uh, do you want to get some nickname to this dwarf?
Yeah, nickname.
no, I, I know.
Do you call this? Uh, yeah. <laughs>
I can call him Schlumpf. It's Smurf. It's like, uh, you know, like the, the blue thing.
Yeah.
Looks a little bit like that. But I don't need a nickname. It gets a special place at home, and it's gonna be a very good memory.
Mhm. Padło pytanie, czy w jakiś specjalny sposób nazwie Jurgen swo-, swojego krasnala.
Długo się, chwilkę się zastanawiał, mówi, że przypomina mu troszeczkę takiego niebieskiego małego stworka. Myślę, że chodzi o Smurfa, e, więc y, może Smurf, ale jeżeli nie, no to po prostu go nie nazwie, ale na pewno zajmie jakieś szczególne miejsce w jego domu.
Smurfa.
Prosimy bardzo, kolejne pytanie.
Jurgen, if you could compare this tournament uh, this year and uh, you played here nine years ago, if you could compare uh, the tournament, what what has changed since the
I think the surface got even faster.
Mhm.
Um, it's, uh, when I came here, I looked who I beat back then, and it was a very tough draw.
For sure.
I had to beat a lot of good guys with Troicki, Golubev, Schüttler, Stepanek. Uh, I think the, it was like, a, yeah, today this could easily be a two fifty tournament.
Like A T P World Tour, right?
And also here, I mean, I had I had a very tough draw. I had I played a, lo-, a lot of guys that has been feeling very comfortable on this surface. So, but, um, I think if you look at today, and also whenever the Polish guys were playing, there was a full crowd here. And this is so nice to see that tennis has such a high standard here and that people enjoy coming to watch. And it's, I think it's very good for Polish tennis.
Mhm. Padło pytanie o, o to, jakby Jurgen porównał swój występ z dwa tysiące ósmego roku i wtedy, kiedy grał tutaj po raz pierwszy i, i ten występ. Powiedział, że zerknął na drabinkę, kogo wcześniej pokonał, i jak zobaczył te nazwiska Troicki, Gołubiew, Schüttler, Stepanek, to, no to tak jakby grał w turnieju z cyklu World Tour dwieście pięćdziesiąt, prawda, co najmniej. I no tutaj co prawda też miał trudnych przeciwników, między innymi Polano i Mathieu, prawda, ale, ale jak już udało mu się ich pokonać, no to, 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 to wiedział, że będzie dobrze. I jeszcze odniósł się do publiczności, że na wszystkich meczach z udziałem polskich reprezentantów była albo pełna hala, albo prawie pełna i że to jest niesamowite, jeżeli chodzi o challengery, co już było tutaj też wielokrotnie powtarzane. I że tutaj w Polsce jest bardzo wysoki standard, jakby bardzo wysoka kultura właśnie kibicowania i ogólnie przychodzenia na, na mecze tenisowe. Please, two more questions.
Mm, I've got a question about the preparation. Uh, how did you prepare to the match? Because in the interview on the court for the T V, uh, you said that it's hard because, uh, you don't know the players that you are going to, to play. And did you base only on the previous, uh, Michał's match or?
No, well, I, I mean, he is almost my age, so I we have practiced a lot together, or sometimes practiced together, so I know exactly what to expect today. This was not, this was not the case today. We are only two years apart, so that was, that was okay.
Okay.
Mhm. Padło pytanie o przygotowania konkretnie pod ten mecz z Michałem Przysiężnym.
Czy, specy-, czy jakoś specjalnie się przygotowywał? Jurgen powiedział, że nie, dlatego że Michał jest prawie w jego wieku i wielokrotnie już razem e, trenowali, e, także wiedział dokładnie, czego się może po nim spodziewać. I prosimy bardzo ostatnie pytanie.
The next plans for you in the nearest future? Uh, which tournament would you like to start?
I will, I will have a practice, a lot of practice weeks now ahead of me. I will try to prepare for the clay, and then I think Davis Cup is my next.
Mhm. E, Padło pytanie o, o najbliższe plany i e, Jurgen powiedział, że e, teraz oczywiście będzie już trenował na korcie ziemnym i jego kolejnym występem będzie mecz Pucharu Davisa. E, Może jeszcze tutaj proszę.
To samo, bo myśmy się umówili.
A, to samo, okej, okej, so it's, it's you're done.
No, I have one more.
Oh, okay, go ahead, go ahead, please.
Have you some chance to sightseeing in Wrocław?
No, I'm sorry. It was, I played very late all the time, so, and then you rest for the match.
Mhm.
So I, I, I did not get the chance. I heard it's a very beautiful city, especially the, the, the old part of it.
Yeah.
So I think I have to come back to, to, to watch it.
Nice, nice to hear.
Maybe next year.
Yeah.
<laughs> Padło pytanie o, o, o to, czy miał okazję zwiedzić Wrocław. No niestety nie, dlatego że jego mecze odbywały się dosyć późno i musiał mieć czas na regenerację. Dziękujemy bardzo. Thank you very much. Jurgen.
Thank you very much.
Jurgen Max.